Cześć Damian, jesteśmy na zgrupowaniu w Turcji. Ty w tym kraju grałeś. Jak wspominasz życie na co dzień i z perspektywy piłkarza?
Witam serdecznie wszystkich. Na pewno bardzo miłe wspomnienia. Bardzo miłe wspomnienia też od miejsca, w którym znajdujemy się na obozie, no to grałem 100 km stąd, w Alanyasporze. Naprawdę wielu zawodników, których mnie się pytało przed wyjazdem do Turcji właśnie a propos ligi i kraju, bo też może dla nas z Polski to się kojarzy tylko z wakacjami, nie wiadomo, czy by było bezpiecznie i tak dalej, to każdemu polecałem. Naprawdę fantastyczne miejsce do życia, przynajmniej tam, gdzie ja byłem. I mega silna liga do tego, żeby tu grać, no bo też widzimy, jacy piłkarze trafiają do ligi tureckiej, tak więc mega mocna liga, mega fajne miejsce do życia i przede wszystkim no, fajne wspomnienia.
Oprócz Turcji grałeś też w Chorwacji, Hiszpanii. Możesz porównać te kraje, w którym się czułeś najlepiej?
No jeśli chodzi o taki piłkarski aspekt, no to zdecydowanie Dinamo Zagrzeb, tak, bo mówimy tutaj o Chorwacji, no tam wszystko grało tak naprawdę na wysokim poziomie. Spełniłem tam praktycznie chyba wszystkie swoje marzenia piłkarskie, bo i zacząłem grać w reprezentacji Polski dzięki grze w Dinamo Zagrzeb i zagrałem w Lidze Mistrzów, zagrałem w Lidze Europy, zdobyłem trofea, tak więc no, wspaniały okres też indywidualnie, bardzo fajne liczby, dwa razy chyba zostałem nawet najlepszym asystentem Ligi Chorwackiej, tak więc super sprawa, na pewno wspaniałe wspomnienia i Dinamo Zagrzeb na zawsze pozostanie w moim sercu. Jeśli chodzi o Hiszpanię, o Turcję, no to też trochę w tamtym momencie też był COVID i to wszystko, można powiedzieć, nie można było z tego wszystkiego korzystać. W Turcji już to było mniej odczuwalne, natomiast w Hiszpanii, gdzie przyjechałem, też na początku byłem sam, bez mojej żony. Wszystkie restauracje praktycznie były pozamykane, tak więc po treningu zawsze wracało się do domu. I Turcja, i <clears throat> Hiszpania, to mieszkałem i miałem to szczęście mieszkać w takich no, fajnych też lokalizacjach.
A piłkarsko gdzie grało ci się najtrudniej? Bo to trzy różne ligi, trzy różne style.
No na pewno taki swój prime piłkarski, no to miałem w Dinamo i wydaje mi się, że w tamtym momencie, kiedy ja grałem, no to liga chorwacka była porównywalna poziomem do Polski. Wiadomo, że Dwa czy trzy zespoły takie, które grały w europejskich pucharach. No my z Dinamo też graliśmy w Lidze Mistrzów i wydaje mi się, że w tamtym momencie żaden polski zespół nie był też tak jakby na takim poziomie jak Dinamo. Natomiast no, po transferze do Hiszpanii, no to siłą rzeczy trafiłem do troszkę mniejszego klubu. No i my graliśmy wtedy no, chyba w drugiej najlepszej lidze świata, bo ja za taką uważam Premier League, a wydaje mi się, że ta liga hiszpańska jest na drugim miejscu. No, na pewno tam był bardzo duży przeskok też, bo zupełnie inny styl gry. Też w Dinamo raczej posiadaliśmy piłkę, my byliśmy z tą stroną przeważającą, a w Eibarze mierząc się, nie wiem, co tydzień czy co dwa z Realem, z Barceloną, z Sevillą, z Betisem i tak dalej, no to przeważnie byłeś tym zespołem, który musiał nastawiać się na grę gdzieś tam w obronie i kontry i tak szukanie tych sytuacji. Tak więc wydaje mi się, że pod tym względem ciężko mi się grało właśnie w Hiszpanii, a Liga Turecka naprawdę bardzo fajna i tam w sumie zagrałem kilkanaście meczów, natomiast no też nie fajna sytuacja, bo jak byłem wypożyczony, no to też przez półtorej miesiąca, gdzie wskoczyłem wtedy do składu i zacząłem grać, no to przydarzyła mi się kontuzja i po tej kontuzji już wiedziałem, że też Alanya mnie na pewno wtedy nie wykupi, tak więc trochę niefortunnie się potoczyła ta przygoda, ale Liga Turecka naprawdę bardzo fajna.
A żałujesz, że twoja przygoda z Hiszpanią zakończyła się nie po twojej myśli, no bo jednak z Dynama przychodziłeś jako piłkarz kluczowy.
No tak, na pewno no wiele było składowych, wydaje mi się, tego wszystkiego. Dzisiaj już jak po latach siedzimy, no ja staram się w swoim życiu nic nie żałować, natomiast no też się troszkę podpaliłem z tym, że tak szybko po prostu chciałem stamtąd wyjeżdżać, bo no w piłce nie ma cały czas tak samo, że będzie ci cały czas szło i żarło. Ja tak przez kilka wtedy lat miałem i wydawało mi się, że wejdę sobie do Ligi Hiszpańskiej i będę sobie grał tak jak w Dinamo Zagrzeb. No to była zupełnie inna liga. Ja też nie znałem jeszcze wtedy w ogóle praktycznie języka hiszpańskiego. W szatni no, nie było tak jakby tłumaczenia takiego jak nawet u nas w Polsce w GKS-ie Tychy jest tak, że zagraniczni zawodnicy wszystko mają przetłumaczone, no tam tego też nie było. I wydaje mi się, że po prostu w tamtym momencie ja byłem zbyt niecierpliwy i szukałem okazji do tego, że jak nie wiem, nie zagrałem tam w paru kolejkach, to po prostu, żeby iść na wypożyczenie. No i teraz z perspektywy czasu oceniam, że to był błąd, bo trzeba było zostać. Później się zmienił trener i wydaje mi się, że w tej Hiszpanii mógłbym dużo więcej czasu spędzić. Natomiast no nie ma co już do tego wracać, ale Mam też kilka takich swoich fajnych wspomnień, jeśli chodzi o ten okres, no bo zagrałem przeciwko fajnym zespołom, zagrałem na Camp Nou, nie przegraliśmy też tam, tak więc na pewno piękne wspomnienia i nawet z takiego okresu, który nie był wybitny sportowo, no to też jakieś tam swoje marzenia pospełniałem.
Wspomniałeś, że miałeś okazję zagrać w Lidze Mistrzów. Co najbardziej ci utkwiło z tych rozgrywek? Bo to, można powiedzieć, marzenie każdego dzieciaka, który zaczyna przygodę z piłką nożną.
No przyznam się szczerze, że obok tych meczów reprezentacji to chyba jest takie, z tego chyba jestem najbardziej dumny, że w tej Lidze Mistrzów zagrałem, bo jako małe dziecko ten hymn, ta cała otoczka, no to mega mnie to jarało, ale nigdy się nie spodziewałem, <laughs> będąc młodym, że to się może wydarzyć. I później, gdy już tego dotknąłem i najpierw zadebiutowałem z Szachtarem, a taki swój prawdziwy mecz, też grałem wcześniej w eliminacjach, ale to w tych pierwszych rundach jeszcze nie słyszy się nawet tego hymnu. Tak więc no pierwszy mecz w pierwszym składzie no, zagrałem z Manchesterem City, tak więc z nie byle jakim zespołem. Zaliczyłem w tym meczu asystę, też chyba jedną z najładniejszych w swoim życiu, tak więc kolejny raz udowodniłem gdzieś tam sam sobie przede wszystkim, że warto marzyć, warto ciężko pracować, bo takie chwile zostaną ze mną na zawsze i naprawdę jestem z nich bardzo dumny, dlatego no, wspaniałe wydarzenie i tak jak wcześniej powiedziałem, no, będąc zawodnikiem Dinama, naprawdę ten okres był super udany i udało mi się spełnić no wiele takich piłkarskich marzeń.
W takiej rozmowie prywatnej pamiętam, że wspominałeś, że mimo, że graliście z silniejszymi zespołami, to kibice Dynama i tak byli na was, można powiedzieć, lekko wkurzeni, jak przegrywaliście mecz.
Tak, no Dinamo to jest klub, który jest najsilniejszym klubem w Chorwacji. Wydaje mi się, że obok Crvenej Zvezdy w tym momencie chyba na całych Bałkanach, tak więc tam wymagania zawsze były duże i podczas mojego pobytu my dwa razy ligę wygrywaliśmy chyba z półtorej miesiąca przed końcem ligi, a gdy w końcówce zdarzyły nam się jakieś wpadki, no to po jednym remisie czy jednej porażce od razu się mówiło, że w Dinamo po prostu jest takim klubem, który na własnym podwórku no, musi cały czas wygrywać i w większości nam się to udawało, natomiast no, kibice byli wymagający, ale akurat ich super wspominam, bo do tej pory dostaję gdzieś tam wiadomości od nich i naprawdę fajnie mnie pamiętają. Też zostałem zaproszony jakiś czas temu, chyba rok temu, dobrze chyba pamiętam, w zimę też na mecz właśnie w Lidze Mistrzów Dinamo Celtic. Dostałem taką pamiątkową koszulkę, też wielu kibiców mnie pamiętało pomimo tylu lat, tak więc wspaniała rzecz. No i na pewno Dinamo zawsze będzie takim klubem, który któremu będę kibicował, który oglądam i który zostanie w moim sercu.
A kultura kibicowania? Którzy kibice ci najbardziej utkwili w pamięci? Wiadomo, Turcy, energiczne kibicowanie, Chorwacja podobne, kultura co Polska.
Temperament. Wydaje mi się, że no właśnie to, co wcześniej wspomniałem, że te dwa kraje, w których grałem, w tamtym momencie też był COVID i tych kibiców na trybunach nie było i nie doznałem, można powiedzieć, tego, jak to wygląda na tych wielkich stadionach w Turcji, bo grałem w meczach przeciwko Galatasaray, Fenerbahce czy Besiktasowi i tych kibiców nie było, ale z tego, co opowiadali chłopacy, no to na tych trzech największych klubach, na tych stadionach, no to jest naprawdę i akustycznie, i atmosfera jest naprawdę, naprawdę genialna. Jeśli chodzi o Dinamo, no to tam na mecze w europejskich pucharach atmosfera była zawsze na topowym poziomie i w takich meczach z czołówką ligi, nie wiem, jak Dinamo graliśmy z Rijeką, czy z Hajdukiem Split, czy z Osijekiem, no to wtedy trochę tych więcej ludzi przychodziło, ale przeważnie cały stadion zapełniał się tylko na mecze, nie wiem, jak graliśmy z Benficą, z Manchesterem City, z Atalantą i z takimi zespołami, ale wydaje mi się, że my w Polsce mamy fantastyczną tą kulturę kibicowską i na pewno wydaje mi się, że takim klubem w Polsce, w którym grałem, no to przede wszystkim Górnik Zabrze, bo tam trafiając z Wigier Suwałki do Górnika, gdzie graliśmy pierwszy mecz na otwarcie sezonu z Legią Warszawa i wygraliśmy to spotkanie, z tego co pamiętam chyba 3-1, no to ja na rozgrzewce byłem w szoku i to były naprawdę niesamowite emocje. Tam na każdym meczu było praktycznie zawsze 20 tysięcy ludzi, tak więc na Roosevelta zawsze ta atmosfera była kapitalna i nawet później jako już zawodnik Piasta Gliwice, jak jeździłem na Górnika i ten pierwszy mecz był dla mnie taki dziwny, bo przed wyjazdem tak jakby wyjechałem za granicę jako piłkarz Górnika, a wróciłem później do Piasta i to były takie mecze derbowe, no to zawsze po prostu tam serce mocniej zabiło.
Właśnie, a kibice jak cię odbierali, jak trafiłeś do Piasta Gliwice?
Znaczy, wydaje mi się, że większość ludzi rozumiała, jak to wygląda w piłce. No, jeśli na pewno wtedy wracając za granicę ja miałem dużo ofert, a też kierowałem się no, tym, że po prostu Piast był najszybszy, najkonkretniejszy i też z tego wszystkiego, co tam było, byłem bardzo zadowolony. Natomiast no, kiedyś już to tłumaczyłem, na tym pierwszym meczu chyba tylko, którym wygraliśmy 1-0 i akurat zaliczyłem asystę właśnie na Roosevelta. No to było trochę takich przyśpiewek czy buczenia, a na drugim meczu, na którym nawet strzeliłem bramkę i też okazałem szacunek, że dla kibiców Górnika, że pamiętam, że też dzięki Górnikowi wyjechałem za granicę, to wydaje mi się, że już później był spokój, bo nawet mieszkając w Gliwicach, to jest miasto, w którym też jest bardzo dużo kibiców Górnika, No to nigdy jakiegoś tam problemu nie miałem, bo ja też zawsze o Górniku mówiłem dobrze, nawet jako piłkarz Piasta, no bo w klubach, w których grałem, no to zawsze mam jeszcze cały czas jakieś znajomości i też szacunek, bo oprócz tego, że ja coś dałem tym klubom, no to przede wszystkim też one dały dużo mnie.
Patrząc na swoją karierę, muszę poruszyć wątek reprezentacji Polski. Co najbardziej wspominasz z gry z orzełkiem na piersi?
No na pewno takie największe emocje, no to towarzyszyły raz, że debiut w meczu z Irlandią, ale też chyba bramka na Stadionie Narodowym, 60 parę tysięcy ludzi, graliśmy wtedy mecz eliminacyjny z Izraelem. Po podaniu właśnie Arka Milika strzeliłem swoją pierwszą bramkę. Też wysłuchanie tego hymnu jako zawodnik pierwszej jedenastki też w meczu z Finlandią, gdzie wygraliśmy 5-1, też zagrałem wtedy fajny mecz, tak więc no same, jeśli chodzi o reprezentację, to mam same dobre wspomnienia i pomimo tego, że tych meczy było tylko 6, no to gdzieś tam przez 3 lata na tą reprezentację regularnie jeździłem i na pewno to jest największa zdecydowanie duma reprezentować swój kraj, bo ja jak mówię nawet o tym, to mi się po prostu od razu, człowiek się od razu uśmiecha, bo zagrać w reprezentacji Polski to wydaje mi się jest no marzenie każdego Polaka.
A czy nie pozostaje u ciebie taki niedosyt, że to było tylko 6 spotkań, bo to było w twoim najlepszym okresie w piłce klubowej?
No tak, kiedyś się zastanawiałem, że pewnie tych meczów mogło być więcej. No nie zawsze też miałem dużo szczęścia, bo kiedy ja byłem w swojej najlepszej formie i w Dinamo, można powiedzieć, już byłem podstawowym zawodnikiem, praktycznie trener ode mnie skład zaczynał i strzelałem mnóstwo bramek i miałem mnóstwo asyst, no to pojawił się COVID i przełożyli też turniej, na który wydaje mi się w tamtym momencie no, pewnie na 90% bym pojechał, bo będąc w takiej formie trener Brzęczek na ten turniej by mnie zabrał i na pewno gdzieś tam tego mi brakowało. Natomiast z perspektywy, z drugiej strony patrząc tak, że przez tyle lat, ile musiałem tak jakby czasu walczyć o to, żeby w ogóle trafić do Ekstraklasy, no to ja doceniałem to, że ja jeździłem na zgrupowania i nigdy nie narzekałem, że nie wiem, raz czy drugi nawet nie wszedłem na boisko, tylko cieszyłem się każdą chwilą, że po prostu tam mogę być, bo też wcześniej grając, nie wiem, w drugiej czy trzeciej lidze, no to nie myślałem o tym, że będę grał w reprezentacji, dlatego wtedy też stwierdziłem, że no nie mogę po prostu narzekać na to, że nie wiem, jestem, ale nie wszedłem, no bo ja też rywalizowałem z zawodnikami, którzy można powiedzieć chyba byli jak nie najlepszymi, to pewnie jednymi z najlepszych skrzydłowych, bo mówimy tutaj o Kubie Błaszczykowskim i Kamilu Grosickim, którzy w reprezentacji grali zawsze fantastycznie i są to zawodnicy, którzy no, ciężko w tamtym momencie było z nimi wygrać rywalizację, pomimo tego, że ja byłem no, w takim swoim prime.
Reprezentacja Polski to Robert Lewandowski. Wiem, że czytałeś albo już przeczytałeś książkę o Robercie. Jakie masz refleksje?
Przede wszystkim no ja ogólnie bardzo cenię to tak jakby, że my w naszym takim życiu piłkarskim, w którym jesteśmy świadomi, no mamy też takiego piłkarza, bo też nie wiemy, czy kolejny się taki pojawi w najbliższych latach. No, Robert mając 37 lat, nawet ostatnio oglądaliśmy El Clasico, no ja jestem kibicem Realu i Robert w tych meczach z Realem, no w każdym meczu praktycznie strzela bramki, tak więc no fantastyczny zawodnik. A jeśli chodzi o książkę, no to książkę napisał też mój dobry znajomy, bo z Sebą Staszewskim się znamy. I uważam, że jest to bardzo fajna książka i każdy gdzieś tam może dla siebie coś wyciągnąć. Ja chyba jest 600 coś stron tej książki, ja jestem na około 500, bo też tutaj tak jakby nie ma aż tak dużo czasu, żeby gdy trenujemy dwa razy dziennie, żeby cały czas ją czytać, ale wydaje mi się, że do końca obozu ją dokończę i wtedy ci powiem konkretnie, jak ją oceniam, ale do tej pory jak czytam, no to bardzo płynnie idzie i fajnie się tą książkę czyta.
Wracając do przyziemnych spraw GKS Tychy, po półrocznym pobycie, jak oceniasz nasz klub?
To znaczy, jeśli chodzi o organizację i to wszystko, no to ja już wcześniej jak trener Skowronek był jeszcze trenerem, no to ja mówiłem, że tu jest naprawdę wszystko zorganizowane na poziomie ekstraklasowym i w wielu klubach ekstraklasy, jeśli chodzi o warunki, jeśli chodzi o pracę sztabu szkoleniowego i tak dalej, to w wielu klubach ekstraklasy takich warunków nie ma, tak więc pod wieloma względami naprawdę może nie, że byłem zaskoczony, ale naprawdę doceniam to, że po prostu możemy tutaj mieć takie warunki i tak pracować. No też w tym momencie rozmawiamy na obozie w Turcji, co też dla klubów pierwszoligowych nie jest oczywistością, że wyjeżdżają na zgrupowania, dlatego też jako zawodnicy powinniśmy doceniać to, że trenujemy w takich warunkach, bo wiemy, jakie też warunki towarzyszą w tym momencie w Polsce i tak jakby ja od początku byłem tutaj zadowolony, byłem szczęśliwy. Mam nadzieję też przede wszystkim, że przede wszystkim nasze wyniki się poprawią, tak? Bo początek ligi mieliśmy fantastyczny i człowiek miał pewnie większe troszkę oczekiwania i też przede wszystkim kibice, ale w tym momencie no, trzeba napisać nowy rozdział i przede wszystkim Zacząć lepiej punktować, żeby można było powiedzieć po sezonie, że zrobiliśmy fajną robotę i docenić to, że w jakich właśnie warunkach możemy trenować, jak tu jest wszystko zorganizowane, jaki mamy sztab trenerski, mówię o obecnym i tym, co był wcześniej, który też uważałem pracował na fajnym poziomie, tak więc nic, tylko po prostu <laughs> zacząć lepiej grać, lepiej punktować, bo początek sezonu mieliśmy fajny, a później gdzieś dopadł nas ten kryzys i wydaje mi się, że teraz musimy po prostu wszyscy dźwignąć to i tą sytuację odmienić.
Odpowiedź na to pytanie znam, ale powiedz, z kim masz najlepszy kontakt w szatni?
No nie mogę tutaj nie wspomnieć o moim koledze z pokoju. No, wydaje mi się, że z Danielem Ruminem, ale przychodząc tutaj właśnie jeszcze wcześniej wspomnę, zastanawiałem się, jak to będzie być najstarszy w tak młodej szatni, ale wydaje mi się, że mi to służy, bo ja też lubię gadać i ze starszymi, i z młodszymi, nie tylko określam się gdzieś tam w jednym tym, tylko od każdego coś wziąć dla siebie i wydaje mi się, że będąc też tak już teraz nie tak młodej, bo też doszło do nas dużo doświadczonych zawodników, ale odnajdywałem się okej, bo od początku wydaje mi się, że ze wszystkimi rozmawiam, czy ktoś ma 18 lat, czy ktoś ma 30, dla mnie to nie ma żadnego znaczenia, ale no, jeśli chodzi o taki najlepszy kontakt, to też dlatego pewnie, że jesteśmy też razem w pokoju i dużo rozmawiamy, no, jest też gdzieś tam bliżej mnie, jeśli chodzi o PESEL, no to zdecydowanie z Rumkiem.
Na początku sezonu zauważyłem też, że bardzo dobry kontakt miałeś z Nemanją Nediczem.
Tak, z Nemą mieliśmy bardzo dobry kontakt. Ja ogólnie bardzo żałuję, że go z nami nie ma. Fantastyczny człowiek, fantastyczny kapitan tego zespołu, co ja zauważyłem od pierwszego dnia. No i szkoda, że nie ma z nami w tym momencie Nemy. Często wymieniamy sobie wiadomości na Instagramie, też śledzę, jak on sobie tam radzi i ostatnio właśnie przy okazji tego meczu z Polonią też mieliśmy okazję się spotkać, czy tam jakieś święta, czy coś, to zawsze wymienimy wiadomości. No i szkoda, że go nie ma, bo też nie mam w tym momencie z kim szlifować tego bałkańskiego języka, bo w Piaście przez 4 lata miałem takiego swojego dobrego przyjaciela z Macedonii, z którym cały czas gadałem właśnie po tych językach serbskich, chorwackich.
A Rumak się troszkę uczył serbskiego.
I teraz tak, i teraz mi trochę takiej osoby brakuje, no ale jak tam gdzieś do kolegi zadzwonię, no to tak sobie mogę cały czas szkolić ten język.
A czy tak jak wrócisz pamięcią, została ci jakaś przyjaźń taka piłkarska z innymi zawodnikami?
No zdecydowanie. Wydaje mi się, że też przede wszystkim dlatego, że będąc 4 lata w Piaście Gliwice, Gdy ja wróciłem z zagranicy, no to też za granicą troszkę inaczej to funkcjonowało i wydaje mi się, że w Polsce ja też się zrobiłem taki bardziej otwarty, bo wcześniej to byłem taki, że o, trening zrobiłem, nie wiem, tam w Dinamo może miałem takich dwóch, trzech kolegów, to że gdzieś tam się spotykaliśmy poza treningami, ale w Piaście no ta szatnia była fantastyczna i do tej pory naprawdę utrzymuję kontakt z bardzo wieloma zawodnikami. Ale takich najlepszych przyjaciół moich to wydaje mi się, że mam trzech. Ariel w tym momencie Mosór gra w Rakowie, też spędziliśmy tam parę lat ze sobą. Sergiej Krykun gra w ŁKS-ie Łódź i Ticho Kostadinow, który też był wtedy z nami w Piaście, to gra w Sigmie Ołomuniec teraz. Wszyscy są na obozie w Turcji, ale nie ma tego czasu nawet, żeby się wszyscy złapać, ale w tym takim czasie wolnym, czy nie wiem, święta i tak dalej, no to często się spotykamy. W ogóle mieliśmy taką grupkę właśnie tam 7-8 takich kumpli w Gliwicach i wydaje mi się, że to był pierwszy taki klub, w którym mi te przyjaźnie, mam nadzieję, że zostaną do końca życia, ale praktycznie codziennie gadamy przez telefon, tak więc naprawdę gdzieś tam bardzo też doceniam to, że mam takich kumpli.
A czy zadajesz sobie już pytanie, co będzie po zakończeniu kariery piłkarskiej? Masz pomysł na życie po piłce?
Właśnie często sobie zadaję. Często sobie zadaję, czasami sobie, czasami gdzieś tam w rozmowach z żoną, co bym mógł robić. Miałem gdzieś to szczęście, że pograłem trochę i za granicą, i w Polsce na tym niezłym poziomie i mam nadzieję, że będę mógł sobie pozwolić, żeby właśnie robić coś, co tak jak z piłką, że nie można powiedzieć, że to jest moja praca, tylko to jest moja pasja i pomimo tego, że w tym roku będę miał 34 lata, mam nadzieję, że jeszcze kilka lat pogram, bo na razie czuję się bardzo fajnie, przede wszystkim zdrowotnie nic mi nie dolega, tak więc wydaje mi się, że jak jeszcze parę lat pogram, no to w końcu podejmę tą decyzję, ale kilka takich planów jest, co i jak będzie dalej. Trochę z żoną się kłócimy, zobaczymy, gdzie tak jakby będziemy mieszkać, czy to będzie Śląsk, czy to będzie gdzieś indziej, ale wydaje mi się, że jakiś tam plan znajdę, bo ja też jestem taką osobą, która w domu nie wysiedzi, jeśli, nie wiem, przez tam od 18 roku życia cały czas jesteś w rozjazdach i tak dalej, no to cały czas coś trzeba robić i nie to, że trzeba, nawet ja jestem taką osobą, że nawet jak mam wolne, to zawsze jakoś sobie tam chcę zorganizować tak czas, żeby coś dla siebie zrobić, no to też jak skończę grać, to To będę szukał czegoś, w czym będę się czuł dobrze i no ale jakoś, nie wiem, nie mam czegoś takiego, że jakiś mam strach przed tym, że to pewnie będzie bliżej niż dalej, ale nie boję się tej sytuacji, tego, co nastąpi.
A widzisz siebie w roli trenera, bo jednak mogłeś te wzorce przez tatę zdobywać.
Tak, tylko że kurde właśnie ja nie wiem, czy ja mam takie cechy ludzkie, które pozwoliły mi być trenerem. Raczej może widziałbym się w czymś takim, że z kimś pracować jeden na jeden, czy to jeśli chodzi o przygotowanie motoryczne, bo tak jakby jarają mnie te tematy i nawet tutaj jak z Damianem Fosem, czy zawsze miałem w każdym klubie będąc dobry kontakt z trenerem od przygotowania fizycznego, bo często też dodatkowo gdzieś tam coś robiliśmy. Bardziej mnie coś takiego jara niż bycie pierwszym trenerem, ale nie wiem, może się to kiedyś zmieni. No, też właśnie a propos tych przyjaciół, co rozmawialiśmy, to właśnie Sergiej Krykun namawiał, żebym się z nim zapisał na kurs trenerski. Ja tak jakoś, kurde, <laughs> niechętnie, ale może gdzieś tam się zdecyduję. No zobaczymy. Na razie jeszcze jestem aktywnym piłkarzem i przede wszystkim każdego dnia gdzieś tam staram się czerpać z tego, żeby do końca tej mojej kariery, żeby był fan z tego, no bo to tak jakby główną radość dawało mi właśnie to, że grałem w piłkę i chciałbym też tak, żeby to do końca tak wyglądało.
Na koniec muszę cię jeszcze zapytać o jedną rzecz. Wspomniałeś o tym, że już kilka lat mieszkasz na Śląsku, ale twoim miastem rodzinnym jest Białystok.
Mhm.
Czy to prawda, że na stałe wrócisz tylko do Białegostoku, jak wybudują lotnisko?
No na pewno by to było, byłby to jakiś plus. No ja też, kurde, tak kiedyś myślałem, znaczy mi na Śląsku się ogólnie mieszka mega fajnie i ja jeszcze jako zawodnik Górnika już mieszkałem rok, później w Piaście 4, teraz praktycznie rok już, znaczy pół roku będąc zawodnikiem GKS-u. Może by to coś <laughs> zmieniło w decyzji, ale wydaje mi się, że tą decyzję gdzieś tam podejmiemy wspólnie z żoną, jak już nadejdzie ten czas, a na tą chwilę na razie gdzieś tam nie musimy, że tak powiem, się określać, tak, gdzie to będzie. No ważne, że jesteśmy szczęśliwi ze sobą i jakieś tam decyzje wspólnie podejmiemy.
Dziękuję, Damian, za rozmowę.
Dzięki bardzo. Dziękuję bardzo.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.